Są ludzie, którzy mają tak imponującą osobowość, że nie muszą podnosić głosu, aby zdominować otoczenie. Nie narzucają swojej pozycji siłą czy arogancją, ale klasą, postawą i wysokim poziomem kontroli, który rozbraja każdą prowokację. Kinga Duda jest dokładnie taką osobą. I właśnie ta niezachwiana pogoda ducha doprowadziła aroganckiego biznesmena do całkowitego zażenowania w samolocie pierwszej klasy. Chcę zaprosić Was do skomentowania tej sytuacji, zasubskrybowania kanału i podzielenia się swoją opinią. Podzielcie się też tym, czy kiedykolwiek znaleźliście się w podobnej sytuacji. Nathan Kessler uważał, że jest nietykalny. Obnosił się ze swoją obecnością, jakby była trofeum i uważał, że status daje mu prawo do wyśmiewania innych, bez ponoszenia konsekwencji. Widząc Kingę Dudę, zaczął wygłaszać niegrzeczne oskarżenia i próbował ją ośmieszyć w obecności innych pasażerów, licząc na reakcję. Ale nie był gotowy na to, co miało nastąpić, bo kiedy ktoś taki jak Kinga Duda odpowiada, to nie krzycząc i nie rzucając obelgami, odpowiada milczeniem, które waży więcej niż 1000 słów. To, co wydarzyło się w samolocie, było czymś więcej niż tylko zawstydzającym momentem. To była lekcja prawdziwej mocy. Jak prawdziwy autorytet nie potrzebuje rozgłosu, ale elegancji, samokontroli i inteligencji. A gdy człowiek, który uważał się za lepszego, stanął w obliczu czegoś takiego, szok był nieunikniony. Nathan Kessler wsiadł do samolotu pierwszej klasy z Warszawy do Częstochowy, jakby był jego właścicielem. Jego wyniosła postawa, rozbiegane spojrzenia i nienaganny garnitur zdradzały mężczyznę przyzwyczajonego do przywilejów. Dla niego podróżowanie pierwszą klasą było nie tylko kwestią wygody, ale i deklaracją statusu. Rozejrzał się wokół z wyższością, jakby każdy pasażer powinien zauważyć jego obecność, a najlepiej by podziwiał jego majestat. W końcu w jego świecie sukces i szacunek szły ze sobą w parze. Przynajmniej tak mu się wydawało. Usiadł w swoim przestronnym fotelu i rozgościł się z pewnością siebie osoby, która wie, że wszystko kręci się wokół niej. Zamówił whisky przed startem, nie dlatego, że chciał się napić, ale dlatego, że chciał, aby ktoś obsłużył go pierwszy, jakby siedział na tronie. Stewardesy traktowały go z profesjonalną uprzejmością, ale bez przesadnej uległości, której się spodziewał. To go trochę zirytowało, ale nie wpłynęło na zmianę jego postawy. Prawdziwy dyskomfort miał nadejść wkrótce, nawet jeśli nie miał o tym pojęcia. Wtedy jego wzrok padł na blondynkę siedzącą kilka rzędów dalej. Coś w niej przykuło jego uwagę, być może jej elegancka postawa, a może fakt, że była tam, nie zwracając uwagi na otaczający ją luksus.
Dla Natana kobieta podróżująca samotnie w pierwszej klasie mogła pasować tylko do dwóch kategorii: gwiazdy reality show lub żony milionera. I oczywiście nie przegapiłby okazji, by wyrazić tę teorię w najbardziej bezczelny sposób, jaki tylko jest możliwy. Nie wiedział jednak, że jego światopogląd wkrótce ulegnie wstydliwej zmianie. Nathan nie tracił czasu. Z półuśmiechem pełnym arogancji odchylił się lekko do tyłu i wypowiedział komentarz na tyle głośny, aby usłyszeli go pasażerowie wokół niego i oczywiście sama kobieta. Ciekawe, nigdy nie wyobrażałem sobie, że reality show są tak dobrze płatne, że można za nie dostać bilet do pierwszej klasy, powiedział z fałszywym podziwem w głosie. Niektórzy pasażerowie rzucali jej ciekawe spojrzenia, ale blondynka nawet nie podniosła wzroku z nad książki, którą trzymała. Brak reakcji ze strony rzekomej gwiazdy reality show nie zniechęcił Nathana. Podwoił swoje wysiłki, stawiając hipotezy na temat swojej tożsamości. A może jest żoną jakiegoś oligarchy, takiego, który całe dnie spędza na kupowaniu torebek i robieniu sobie selfie. W jego głosie słychać było ledwie skrywaną nutę drwiny, jakby czekał na jej reakcję. Jednak blondynka pozostała niewzruszona, przewracając strony ze spokojem, który zaczynał irytować Natana. Jeśli jest coś, czego taki człowiek jak on nie może znieść, to jest to ignorowanie. Podjął jeszcze jedną próbę, zwracając uwagę stewardesy i prosząc kobietę o drinka. Coś wyrafinowanego, co będzie pasować do twojego luksusowego stylu życia, powiedział z teatralnym uśmiechem. Ale komisarz tylko kiwnął głową i zajął się swoim zadaniem, nie dając Nathanowi potwierdzenia, na jakie liczył. Było tak, jakby z każdą prowokacją stawał się coraz bardziej niewidzialny i to sprawiało, że czuł się nieswojo. Nathan zaczął odczuwać narastające w nim delikatne rozdrażnienie. Przyzwyczaił się do natychmiastowych reakcji, pełnych podziwu spojrzeń, wymuszonych uśmiechów, a nawet ostrych odpowiedzi, jeśli tylko ktoś zauważył jego obecność. Jednak ta kobieta ze swoim niezachwianym spokojem zdawała się być odporna na jego zagrywki. Postanowił przerwać ciszę, pochylił się do przodu, udając przyjazny ton. Nawet mi nie podziękujesz za drinka? Ostatnio brakowało edukacji, powiedział, mając nadzieję, że w końcu uzyska jakieś odpowiedzi. Ale jedyne, co otrzymał, to lekkie skinienie głową ze strony komisarza, który postawił szklankę na stole kobiety, nawet nie patrząc na Natana.
Jakby tego było mało, by urazić jej ego, nawet nie tknęła swojego drinka. Po prostu przewrócił stronę książki, jakby to był tylko szum tła. Nathan czuł się coraz bardziej nieswojo, a poczucie kontroli zaczęło mu ustępować. Dla człowieka, który potrzebował uwagi, traktowanie go jak kogoś nieistotnego było gorsze niż wyśmiewanie. Otaczający nas pasażerowie zaczęli już dostrzegać tę scenę. Niektórzy rzucali sobie dyskretne spojrzenia, inni wymieniali między sobą subtelne uśmiechy, wyraźnie ciesząc się widowiskiem. Nathan zauważył. Nic nie wkurzało go bardziej niż bycie pośmiewiskiem, który sam próbował stworzyć. Ale miało wydarzyć się coś gorszego. Po prostu jeszcze o tym nie wiedział. Nastrój w pierwszej klasie zaczął się zmieniać. Dyskomfort, który wcześniej odczuwał tylko Nathan, teraz udzielił się także pasażerom, którzy już zauważyli jego upór w prowokowaniu blondynki. Niektórzy odwracali wzrok, udając, że nie zwracają uwagi, podczas gdy inni wymieniali powściągliwe uśmiechy, jakby oglądali na żywo spektakl pełen zażenowania. Sam stewardess, który już wcześniej miał styczność z tego typu aroganckimi pasażerami, zachował neutralny wyraz twarzy, ale niewielkie opóźnienie w odpowiedzi na prośby Nathana dało jasno do zrozumienia, że on również zauważył sytuację. Z każdą nieudaną próbą zwrócenia uwagi kobiety Nathan pogrążał się coraz bardziej w swojej własnej śmieszności. Wsiadł do samolotu, spodziewając się podziwu, ale teraz postrzegano go jako mężczyznę desperacko potrzebującego potwierdzenia. A co najgorsze, nikt nie był po jego stronie. Nawet dobrze ubrany dżentelmen, prawdopodobnie prawdziwy biznesmen, rzucił mu niezadowolone spojrzenie, zanim wrócił do czytania gazety. Było tak, jakby samo otoczenie sprzysięgło się przeciwko niemu, powodując, że czuł się coraz bardziej odizolowany. Nathan zaczął się wiercić na siedzeniu, czując się niekomfortowo ze zmianą dynamiki. Nadal nie mógł pogodzić się z utratą kontroli nad sytuacją, ale coś w jego wnętrzu zaczynało dawać mu sygnały ostrzegawcze. Blondynka pozostała niewzruszona, nie okazując nawet śladu irytacji. Prawie jakby ona wiedziała coś, o czym on nie miał pojęcia. A to uczucie bycia jednocześnie analizowanym i ignorowanym wywoływało u niego dyskomfort, którego nie potrafił wyjaśnić. Po długich minutach ignorowania komentarzy Nathana, kobieta w końcu podniosła wzrok z nad książki.
Ale na jego twarzy nie było gniewu, niecierpliwości czy oburzenia. Nic podobnego, tylko spokojne, opanowane spojrzenie, pełne cichej pewności siebie, które sprawiło, że dreszcz przeszedł Nathanowi po plecach. Spodziewał się eksplozji, ostrej reakcji, jakiejś sceny. Ale otrzymał coś o wiele gorszego dla kogoś takiego jak on. Cichą analizę, która sprawiła, że poczuł się mały. Nie odpowiedziała od razu, tylko patrzyła na niego przez kilka sekund, jakby zastanawiając się, czy warto tracić na niego czas. Czas zdawał się ciągnąć. Nathan, który tak lubił być w centrum uwagi, teraz czuł się nieswojo pod czyimś spojrzeniem. Przez chwilę jego umysł próbował przekonać go, że to tylko jej gra, ale w głębi duszy czuł, że coś jest nie tak. Potem, z lekkim uśmiechem, w którym ciekawość mieszała się z nudą, w końcu przerwała ciszę. Ciekawe, jak niektórzy ludzie muszą mówić głośno, żeby zostać zauważonymi. Zdanie to zostało wypowiedziane tak spokojnie, że sprawiało wrażenie zwykłego, niedbale powiedzianego komentarza, jednak miało ogromną wagę. Nathan poczuł cios. Nie było w tym żadnej przesadnej ironii, żadnych obraźliwych słów, ale była w tym surowa prawda, naga i odsłonięta. A co najgorsze? Wszyscy wokół to usłyszeli. Nathan próbował się roześmiać, ale dźwięk wyszedł dziwny, niemal wymuszony. Po raz pierwszy w trakcie lotu poczuł, że nie ma kontroli nad sytuacją. Otworzył usta, żeby odpowiedzieć, być może sarkastycznie, ale przerwał mu czyjś głos. Pani Kingo Duda, czy życzy sobie pani czegoś jeszcze? Stewardesa zadała pytanie z widocznym szacunkiem i w tym momencie wszystko ustało. Nathan poczuł, że robi mu się niedobrze. Kinga Duda. To imię krążyło mu po głowie niczym nieoczekiwany cios. Teraz to miało sens. Jej spokojna postawa, jej niezachwiana pewność siebie, sposób, w jaki bez wysiłku ignorowała jego zaczepki. Nie szydził z żadnego pasażera, ale ze znanej radczyni prawnej, córki prezydenta Polski, wpływowej i szanowanej postaci w kręgach politycznych i prawniczych. A on z całą swoją arogancją próbował ją publicznie poniżyć, nawet nie wiedząc, z kim ma do czynienia. Spojrzenia wokół zdawały się być bardziej intensywne. Czy wiedzieli wszyscy oprócz niego? Czy pozwolili, aby widowisko miało swój ciąg dalszy, tylko po to, by zobaczyć, jak pogrąża się jeszcze bardziej? Twarz Nathana wypełniła się rumieńcem i po raz pierwszy w życiu poczuł się naprawdę bezbronny. Ale najgorsze miało dopiero nadejść, bo czasami milczenie znaczy o wiele więcej niż jakakolwiek odpowiedź. Nathan poczuł, jak ciężar wstydu osiada na jego ramionach niczym ołowiany płaszcz. Spróbował wyprostować się na krześle, próbując odzyskać panowanie nad sobą, ale prawda była niezaprzeczalna. Ośmieszył się przed kobietą, która miała większą władzę, wpływy i szacunek, niż mógł sobie wyobrazić. A co najgorsze, Zrobił to, nie zmuszając jej nawet do podnoszenia głosu. Nastała ogłuszająca cisza. Ten sam komisarz, który wcześniej traktował Nathana neutralnie, teraz zdawał się rzucać mu spojrzenie niemal pełne współczucia. Pozostali pasażerowie, którzy wcześniej oglądali tę scenę jako bierni widzowie, byli teraz pewni jednego. Arogancki pasażer pierwszej klasy wyciągnął bolesną lekcję. Nathan nie potrafił spojrzeć nikomu w oczy. Myślał o przeprosinach, ale czy to teraz coś zmieni? Głupia wymówka sprawiłaby, że wyglądałby jeszcze bardziej żałośnie. Prawda była taka, że powiedział za dużo, za bardzo obnażył swoją potrzebę potwierdzenia i teraz było już za późno. Kinga Duda nawet nie musiała odpowiadać. Jej milczenie było silniejsze niż jakikolwiek wyrok, który mógłby go upokorzyć. I tego Nathan nigdy nie zapomni. Nathan zawsze uważał, że słowa są jego najpotężniejszą bronią. Dzięki nim mógł manipulować, ośmieszać i stawiać siebie ponad innymi. Ale teraz, w obliczu absolutnego milczenia Kingi Dudy, uświadomił sobie, że nie ma nic bardziej destrukcyjnego niż obojętność. Nie musiała się z nim konfrontować, nie musiała odpowiadać na jego zaczepki, mogła go po prostu zignorować, pozwalając mu pogrążać się we własnym zażenowaniu. Każda sekunda, w której zachowywała spokój, nie rzucając na niego ani jednego spojrzenia, była ciosem dla jego ego. Nathan nigdy nie czuł się tak mały. Zdał sobie sprawę, że wszelkie jego popisy teatralne i próby zwrócenia na siebie uwagi są bezcelowe. Najbardziej upokarzające było to, że nie miał możliwości odwrócenia sytuacji. Gdyby próbował się bronić, wyglądałby dziecinnie. Gdybym próbował się bronić, byłoby jeszcze gorzej. Gra się skończyła, a on przegrał, chociaż druga strona nawet nie musiała grać. Lot trwał dalej, ale dla Nathana czas zdawał się stanąć w miejscu. Nie potrafił się zrelaksować, nie potrafił cieszyć się podróżą. Jego myśli krążyły w kółko. Próbował zrozumieć, jak się tam znalazł. Jak mogłeś być tak ślepy? I co gorsza, jak mógł nie zdać sobie wcześniej sprawy, że prawdziwa władza nie polega na ostentacji, ale na cichej kontroli tych, którzy nie muszą nikomu niczego udowadniać? Nathan odchylił się na krześle, ale nie było już w nim nic wygodnego. Podróż, która miała potwierdzić jego status i nakarmić jego ego, zamieniła się w niekomfortową lekcję szacunku i pokory. Po raz pierwszy od dłuższego czasu musiał zmierzyć się z własną arogancją i uświadomić sobie, że jego wartość nie polegała na pierwszorzędnej obsłudze, drogiej whisky ani ostrych słowach, lecz na sposobie, w jaki traktował innych. Rozmyślał o tym, jak przez lata wierzył, że status i bogactwo wystarczą, aby wzbudzić podziw. Ale tam, w obliczu absolutnej kontroli i milczenia Kingi Dudy, zrozumiał, na czym naprawdę polega szacunek.
Nie można go kupić, nie można go żądać, a już na pewno nie można go narzucić. Ujmuje go postawa, wiedza i nade wszystko umiejętność wyczucia, kiedy mówić, a kiedy milczeć. Kiedy samolot wylądował w Częstochowie, Nathan wysiadł bez swojej zwykłej arogancji. Mężczyzna, który wszedł na pokład samolotu z poczuciem wyższości, teraz wydawał się mniejszy i bardziej zamyślony. Świat toczyłby się dalej swoim torem, a prawdopodobnie nikt nie pamiętałby jego małego widowiska, oprócz niego samego. Ponieważ niektóre lekcje, jeśli przyswoimy je we właściwy sposób, nigdy nie zostaną zapomniane. Ile razy widziałeś kogoś zachowującego się jak Nathan Kessler? Ludzie, którzy wierzą, że pieniądze i arogancja wystarczą, aby zdobyć szacunek, nie zdając sobie sprawy, że prawdziwa wielkość wynika z postawy, inteligencji i sposobu, w jaki traktują innych. To, co wydarzyło się na pokładzie samolotu, nie było tylko żenującą historią. To dowód na to, że elegancja i samokontrola zawsze biorą górę nad arogancją. A teraz pomyśl o sobie. Jak radzisz sobie w sytuacjach, gdy ktoś próbuje cię umniejszyć? Czy czujesz potrzebę odwzajemnienia się tym samym? Czy zdajesz sobie sprawę, że prawdziwa siła leży w sposobie, w jaki zareagujesz? Kinga Duda nie potrzebowała prowokacji i ataków, żeby pokazać Nathanowi, na czym stoi. Pokazała tylko, że bezpieczeństwo i klasa mówią głośniej niż puste słowa. Jeśli ta historia dała ci do myślenia, czas działać. Zacznij zwracać uwagę na to, jaką pozycję zajmujesz na świecie. Czy twoja postawa wyraża pewność siebie, czy też jest to tylko wymuszona próba pokazania wyższości? Czy budujesz szacunek, czy też żądasz uznania, nie pracując na nie? I co najważniejsze, czy otaczają cię ludzie, którzy naprawdę cię szanują, czy tylko tolerują? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat postawy ciała, inteligencji emocjonalnej i tego, jak stać się osobą wzbudzającą szacunek, nie mówiąc ani słowa, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj dowiesz się, jak zmienić swoje nastawienie, aby nigdy więcej nie dać się zaskoczyć, tak jak Nathan K.A. Teraz chciałabym się dowiedzieć od was, jak podobała wam się reakcja Kingi Dudy. Jak poradziłbyś sobie w podobnej sytuacji? Zostaw swój komentarz poniżej. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia.